Końcówka maja, witamy Państwa w Woli Żyrowskiej na plantacji borówki amerykańskiej, gdzie myślę, że jeszcze nawet kiedy firma UPL nie funkcjonowała tak dobrze w Polsce pod tą nazwą, już były tutaj wdrażane nasze rozwiązania. Rozwiązania skierowane w stronę ochrony, ale także budowania jakości plonu i budowania jej od samego początku, ale głównie z naciskiem na to, by te owoce były jak najzdrowsze, czyli rozwiązania głównie biologiczne. Wiecie Państwo, że tym kluczowym produktem dla firmy UPL jest głównie kaptan, ale również dla uprawy takiej jak borówka mamy naprawdę ciekawe portfolio. W tym miejscu, gdzie stoimy, plantacja wygląda bardzo okazale, ale gdzie by nie zajrzeć, coś się zawsze znajdzie. Jakieś pędy, które mają dużo kwiatu, ale coś jest z nimi nie tak, są w gorszej kondycji, owoce są małe. To w większości w tym sezonie jest wina przymrozków i też mroźnej zimy, która w wielu miejscach poczyniła całkiem spore szkody. Miejscami plantacje mają pąki wysterylizowane, czyli zamiast pąków kwiatowych albo nie rośnie nic, albo rosną tylko same liście, które i tak są do tyłu z wegetacją. Co my tu robiliśmy w tym sezonie? To oczywiście wiosenna stymulacja, bo w tym miejscu przymrozki i zimowe mrozy są zawsze dużo, dużo większe. Widać to po niektórych odmianach, widać to też po niektórych krzewach, które były w gorszej kondycji i już w tym sezonie cierpią. Od wiosny było to stosowane Asahi, później był stosowany w czasie kwitnienia BM Start. W tym momencie wchodzimy z programem budowania wielkości owoców biostymulatorem Calibra, właśnie po to, by raz wybudować wielkość owoców z tych ostatnich kwiatów, ale też w tych miejscach, gdzie jest zbyt mało liści w stosunku do owoców, żeby te owoce nam wyrastały. Tu akurat jest to odmiana Liberty, więc ona tego owocu będzie miała na sztuki bardzo dużo i ten zbiór będzie rozciągnięty. W zeszłym sezonie program Kalibrą był tutaj stosowany i był celowo zrobiony nieco później. Nie tak jak w tym momencie, kiedy to jest optymalny moment do rozpoczęcia biostymulacji, czyli tuż po kwitnieniu, czy tam też na otwarte kwiaty, ale w momencie nawet, kiedy pierwsze owoce już się zapalały. I co ciekawe, i tak mieliśmy zwyżkę plonu rzędu 5%, co jak na tak późny zabieg biostymulujący jest dobrym, bez utraty wartości odżywczych, bez utraty cukrów, więc nie były to owoce tak stricte napompowane. Jeżeli chodzi o inne problemy, które spotykamy na plantacjach, to problemy, których po części przez ostatnie lata nie było. Dwa ostatnie sezony to różnego rodzaju gąsienice, które pojawiają się na wszelkiego rodzaju gatunkach, również jagodowych i również na borówce. Jakieś 2 tygodnie temu mieliśmy tutaj duże problemy i tu, i na innych plantacjach, szczególnie tych położonych gdzieś w zadrzewieniach, że gąsienice przyszły i zaczęły zjadać liście, ale zaczęły zjadać też kwiaty. Kwitnienie, więc nie było momentu na chemię, ale po co? Jak mamy dobre rozwiązania biologiczne, takie jak Sentari, czyli Bacillus thuringiensis, który doskonale zwalcza gąsienice, nawet te całkiem spore, ważne, żeby został zaaplikowany w momencie, zanim ono się tam zdąży całkiem, całkiem zawinąć. O czym jeszcze ciekawym myślimy na przyszłość? Mamy produkt pod tytułem Vacciplant, czyli laminarynę, która służy do budowania odporności. W tym momencie jeszcze nie mamy rejestracji na borówkę, ale trwają badania rejestracyjne. Mamy poletka doświadczalne i naprawdę doświadczenia wychodzą bardzo ciekawie. Ja w zeszłym roku też czyniłem sobie pewnego rodzaju obserwacje na zabiegach przedzbiorczych przy późniejszym przetrzymywaniu owoców w chłodni. I co ciekawe, owoce, które stały u mnie w chłodni, zebrane były we wrześniu, a ja je oceniałem w lutym i nie wszystko było zgniłe. Tam, gdzie były dodatek laminaryny do produktów typowo chemicznych. Co ważne, ten produkt myślę, że będzie w przyszłych latach ciekawym rozwiązaniem, szczególnie w takich miejscach, gdzie mamy różnego problemy z różnego rodzaju niespecyficznymi chorobami, ale też gdzie pojawiają się na przykład uszkodzenia powodowane przez bakterie. Pseudomonas ciężko czasami określić, czy to właśnie ta choroba występuje w tym miejscu, ale po przymrozkach, przy uszkodzeniu kwiatu, pąku kwiatowego, na wielu miejscach mieliśmy w tym roku porażenie, które szło wraz z tym młodym, po tym młodym pędzie, po tej młodej tkance, uszkadzając ją, aż do momentu tak naprawdę, aż pojawiły się upały i te bakterie się lekko przesuszyły. Ale tutaj też taka profilaktyka bakteryjna myślę, że będzie wskazana, a nad laminaryną będziemy pracować i myślę, że w najbliższych sezonach pojawi się ona na plantacjach, również borówki amerykańskiej. O tym, że rozwiązania, o których wspominałem, są bezpieczne, chyba świadczy to, że stoję tutaj przy moich pszczołach, które przez cały okres kwitnienia borówki są właśnie na tej plantacji, po to, żeby pracować dla mnie, ale też na przyjemność plantatora i na budowanie owoców. Jeżeli znajdujemy się już w tym miejscu, chciałem zwrócić Państwa uwagę, jak wygląda tutaj sytuacja z zachwaszczeniem. Widać, że nie ma tragedii. Tych rozwiązań w uprawie borówki jest niewiele, bądź można powiedzieć, jest ich prawie że wcale. Jeżeli macie Państwo problem z zachwaszczeniem, a chcecie, żeby ta plantacja wyglądała wasza tak jak tutaj, proszę, skontaktujcie się ze mną, coś na pewno wymyślimy.